I witamy Was znowu w kolejnym odcinku. Tym razem już znajduję się w Murmur Woods, dokładniej o tu, na górze. Otóż za zadanie mamy teraz przejść żywioł powietrze. Osobiście nie wiem, czy będziemy w stanie. Osobiście trochę się waham, ale zobaczymy.
A, lejemy korale. Aha, nagrywasz.
Tak jest. Aha, zapomniałam, że przeczytam sobie, co tam jest napisane. Moment jeszcze raz. Nie widzieliście nic tam, te chmury to nic nie widzieliście. Patrząc przez portal, nie dostrzegasz stałego podłoża w tym powietrznym królestwie. W zamglonej dali widzicie unoszące się na niebie budynki o dziwnych kształtach. Super, wchodzimy.
Uwaga.
Jest godzina 22. Nie, nie, to tego zapisz sobie tutaj gdzieś tam.
Uwaga. Uwaga.
Dobrze.
Uwaga.
Co?
Przepraszam.
Odbiło mu się. Dobra. Innymi słowy, tutaj ogólnie w tym żywiole można się łatwo pogubić. Osobiście ja się w nim gubiłam 5000 razy. Najprostszym sposobem jest chodzić między tymi kulkami. To są ścieżki, no ale mniej więcej jak się idzie, jak się leci, patrząc na nie, to się nie zgubi człowiek. Nie wiem dokładnie, gdzie było pomieszczenie, gdzie mieliśmy się udać. Tu raczej nie. Co tutaj jest?
A, to jest podziwne.
O, Jezu, gdzie ja wpadłam? Jezu, między teksturę wpadłam. O panie.
<coughs> Squishy.
Cicho. Arcymistrz magii powietrza. Aha, muszę być liszem. No cóż. Będzie trzeba... Aha, właśnie, co chciałam powiedzieć. Arcymistrzowie wszystkich żywiołów właśnie znajdują się w wymiarach żywiołów, czyli jeżeli chcecie zostać arcymistrzem, to tak szybko nie kończcie tych wszystkich zadań, bo nie będziecie mogli tego zrobić. Harpie. Nie, gawron.
No.
Gawron? Dobry wieczór.
Kurczę.
Dzisiaj mamy dużo czasu na nagrywanie, także sporo się uda nagrać.
Ja chciałem powiedzieć, że jestem w czasie.
Przed chwilą powiedziałeś współczuję, czemu?
Jest, w nawiązaniu do tego, o czym rozmawialiśmy.
Aha, czekajcie, moment, wyciszę troszkę grę, sekundka. Dobrze, idziemy. Żywiołak, pierwszy i trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty. No tak, dobra. Dobra, trudno. <clears throat> Zaraz znowu ściszę, ale muszę ich pokonać najpierw. Smok jest głodny.
Nakarmiłabyś go w końcu.
No ale ja go karmię. Aha, mamy nowe zaklęcia, to też chciałam powiedzieć.
Jest, sam.
Nauczyłam się i gdzieś tam po drodze. Nie szczytowałam.
Szczytowałam.
To mogę właściwie użyć. Zawsze nas smoki nam ochroni przynajmniej.
A, no to... Bywa, ty tego nekromantę, tego kleryka i tego wampira dwurnego, to trzeba wstawić 5 smoków, żeby miał ręce i nogi.
Nie ma pięciu. Zresztą pierwszej postaci nie da się zmienić. O kurczę.
Takiego szkoda.
O kurczę. Smok pada.
Pada smok, pada smok, sypie granatami.
O panie.
Ktoś zajechał sanki, renifery to frajery ciągną Mikołaja. A Mikołaj to... Dobra.
Proszę. Błagam, ta seria ma mieć trochę stylu, nie tak jak twój Fallout.
Przepraszam, że się
Nie! Zawsze tak robisz. Musimy wrócić chyba, bo trochę nas poharatali. Myślałam, że jesteśmy ciut silniejsi, ale to dlatego, że po prostu w ogóle się nie przygotowałam do wejścia tutaj.
Skórz.
No nie.
Co ci napadło?
Żywiołaki.
O panie, wyszli z portalu.
Nie, to są żywiołaki światła akurat.
No to wyszli ze słońca.
Gdzie jest? Boże, pogubiłam się. Giń. No, no giń.
Ale rzut się zasłania się żebyście się
No to jest jeden smok, no to daruj mu.
Może to że
Dobra, przespaliśmy się i teraz się przygotujemy do wejścia do środka.
to znaczy?
Po kolei. Najpierw mamy portal wreszcie, to się przyda. Potrzebuję.
Ochrony na magię powietrza. Ho, ho!
Teraz on ma ochronę na wszystkie zaklęcia. No weź, a czy na wszystkie magie. No chodź tu, kleryk. Kleryk!
Jego ochrona jest tak beznadziejna, że tego nie zaklęcia.
Na wszystkich członków drużyny jednocześnie rzucane są zaklęcia ochrony przed magią powietrza, ciała, ziemi, ognia, umysłu i wody oraz zaklęcia powolnego spadania magicznego oka. No.
No i po co rzucałaś ho, ho?
No bo żebyś słyszał. Wiem, że lubisz. Myślałam, że ci się podoba, nie, to nie.
Ho, ho! Nie, tylko nie bredzenie.
Ale coś tu mamy, kamienną skórę mogę rzucić. A coś jeszcze? I coś tu, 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 tu. Nie ma, no to nie. Idziemy.
Srutu, srutu.
Sruto tu, idziemy, zapiszę grę, bo ona się lubi wyłączać.
Wyłączyć.
Wyłączać.
Ona się nie wyłącza, ona się wyłącza.
I zabijamy żywiołaki. Tu byliśmy.
Ładnie mnie sygnalizowała.
A co mam zrobić? Mam skomentować to?
Powiedzieć, że to super
Nie lubię kłamać.
Tak zginiesz, dobrze zwiedziałeś.
Momencik, sekundka.
Nie.
Dobra, ściszyłam. Widzicie, już jest ciszy. Jest aż za cicho teraz.
Słyszałem głośno, nie słyszałem rymy.
Gdzieś ściszyłam. Powieście go na najbliższym drzewie. Kiedy zobaczycie Venomusa 69, to znajdźcie najbliższe drzewo i powieście go na nim.
Jakbyście jeszcze wiedzieli, jak wygląda.
Ewa go opisze.
O, uwaga.
Poczekajcie. Mniej więcej ta twarz. O, no.
<laughs> Będę ci dzisiaj całą noc kaszlał.
No to kaszel sobie. Jutro mam wolne. Mogę.
Bagba też.
Ale przestań, no. Kochanie, bo zagłuszasz mi całą grę.
No przepraszam, to nie jest na siłę teraz. Moment, pójdę na chwilę do łazienki.
No, poszedł sobie. Jakiś pretekst. Też mu współczuję, wierzcie mi, ale... No dobrze. Teraz tak, mniej więcej chyba to było tu na górze? Chyba w tym zamku na górze.
Ja wróciłem.
Ale wiecie, nie będę się z nimi bić. Podekspiłam też troszkę, oczywiście tam pochodziłam, pozabijałam jakieś tam stwory, nie wiadomo co. Nie wiem, czy dobrze robię. Nie przeczytałam napisu. Nie, poczekajcie chwilę, zaraz wrócę. O tak, smok powiedział. W wymiarze powietrza wszystkie budynki unoszą się nad ziemią. Czemu zatem ten zamek w obłokach wydaje się tak bardzo nie pasować do tego miejsca? Może z powodu swych wielkich rozmiarów. Skądże znowu? Kichać mi się chce. O, dziękuję.
Ja kaszlę cały czas.
Wszyscy zapowiedzieli mi na zdrowie w tym momencie, dostają ode mnie kosika.
Na zdrowie. <laughs>
<laughs> Zaraz zginę! Zaraz zginę!
Smoki by ich załatwiły.
Tak. Okej.
No tak, ale drużyna do dupska jest świetna.
Sam jesteś do dupska, proszę cię, przestań.
Czemu?
No bo krytykujesz moją drużynę w kółko.
Ale bo ja mówię prawdę, to jest sucha prawda.
Przydałbyś się do czegoś. Słucha bardzo. O. O. Coś trzeba, coś do jasnej, ciasnej. Potrzebuję trochę więcej.
Kamienna skóra na atakującego potwora zrobionego z wiatru.
Szybciej! Szybciej. Ognika przywołać? Po co mi ognik? Mogę użyć?
No przywołaj go tak dla jazdy.
Ech, no, szybciej. Kleryk. Dawaj. Go! No! To nie. Gdzie były heroizm? Dobra, lecimy. Oby się udało. Nie, omijamy ich. Nie ma ich. Nie widzicie ich. To nic nie ma. To, że dostaliśmy, to nic nie znaczy. Zabijcie ich, zabijcie, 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 zabijcie. Jeden nie żyje. Zabijcie, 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 zabijcie.
Silni są właśnie kleryka i nekromanty.
Zabijcie, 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 zabijcie. Kleryk. Zabijcie, zabijcie, ale nie kleryka. Zabijcie, zabijcie.
Trzymaj się, kleryk to jest coś.
Nie, to do dupska. Czekajcie, moment. Chwila, nie, no nie, no nie, coś jest nie tak. Chwila, moment.
Ej, idę tam.
Aha.
Nie wiem jak.
Aha.
Nie potrafię tego naprawić.
Aha, taki jest problem.
Kleryk jest do dupska, nie potrafi.
Aha, właśnie, znalazłam zbroję. Zapomniałam wam powiedzieć, jak spiłam.
Znalazłem ją na konsoli, wpisując czat zbroja.
Znalazłam zbroję, regenerację punktów, zapomniałam, właśnie. Weź to załóż, człowieku. Boże. Będziesz trochę silniejszy. Ale co z tego, jak mamy beznadziejną drużynę? Moment, to może załóż to, kleryk, na chwilę.
To się prędko nie zmieni.
Nie jesteś pocieszający, kochanie. I bijcie się. No raz, dwa, raz, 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 raz. Ruchy, kluchy, ruchy, kluchy, ruchy, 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 ruchy. Jeżeli to teraz nie wiecie, to wiecie, co zrobimy. Tak jest, przebiegniemy tę lokację. Tak jest, przebiegniemy tę lokację. Czy jak już mówiłam? Nie wiem tylko gdzie mam biec, ale biegnę. Odsuń się! Aha, jeszcze się ze mnie śmiejesz. No nie.
Trzeba było się przebić, użyć wspólnego jutsu.
A teraz użyję wspólnego jutsu na tobie. Skakuj na górę, człowieku. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, ruchy, kluchy, ruchy, kluchy. Omiń go, omiń go. Omiń go, suń się, klucho. Jakim cudem jesteś z powietrza, ja nie mogę przejść koło ciebie. Smoki.
Duszy.
Smok się przestraszy. Nie.
Znowu jest do dups.
Wait a moment, to nie może się tak skończyć. Jakim cudem jesteśmy tacy słabi? Pójdę sobie.
Magia.
Pójdę na dół, nie wiem, dlaczego to robię i czy to...
Mówiłem robić drużynę według moich wskazówek, ale nie!
O panie.
Sama zrobię. Czochraś pójdzie do pracy w tym czasie, a ja zrobię sama, zrobię lepiej. To jest
Do pracy pójdę. Mhm. Co jest w tych skrzynkach oprócz śmieci? Śmiecie.
Podwójny miecz mocy.
Beznadziejne. Bo jest dwuręczny. No dobra, no to nie wiem, jak to zrobić. Jeszcze raz. Ostatnia próba. Przydałoby ci się, wiecie co by się przydało?
Lewitacja.
Nie. Nie mam tego. Super. Epicko. Czemu nie mam podstawowego zaklęcia?
Znaczy.
Skoku.
Ojej.
Aż się żeś przejął. No, no, ruchy! Ruchy.
No, dobrze.
Bardzo. Moje smoki, jak one to przeżyją. Smoczku. To nie tu. To nie tu. To tu. Nie, to nie tu. Bombastic, bombastic. Zapiszę grę na jakimś innym slocie i pobłądzę tutaj. Ech. Łóżko. Jezu.
Jeszcze raz. Naokoło. Jeszcze raz. Suń się. No tutaj tego nie ma. No, spuść mnie! Puść mnie, zboczeńcu! Jezu, zboczeńcy. Tam też są zboczeńcy z drugiej strony. No nie. No nie! Puść mnie! Puść mnie! Moment. Jeszcze raz. Jak nie, no to trudno. Wychodzimy z tego żywiołu i przyjdziemy tutaj, jak będziemy ciut silniejsi. Co tam jest? Chyba się nie dowiem. Go, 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 go. Co tutaj jest po środku? O nie! Odsuń się! Odsuń się! Odsuń! Nie tak. Głowę do góry.
Czyli na wydle.
Odsuń się! O, o.
Prawdaż, goście?
Prawdaż. Wszystko prawda. Zabijcie go.
Te smoki tylko nie będzie żeby
Aha, weszłam tu tylko po to, żeby nic tu nie... <clears throat>
Sprawdzaj każdą komnatę po kolei.
Komnaty tajemnic.
Harry Potter i skrzynia maga. Co by na to?
Połączenie tych obydwu z filmów byłoby doprawdy epickie. No tak sądzę.
Dasz radę, pojedynczej będziesz kosić.
Tak, pojedynczo, jak oni wszyscy są w grupie. Pojedynczo to ja mogę... No właśnie tak. Co to jest? Nic tu nie ma. To ty jesteś. Ale no gdzie mam iść w takim razie? Może tu coś na końcu jest. Otwórz się, jakieś drzwi. Why? Why? To gdzieś musi być, to gdzieś musi być, musi gdzieś być, musi gdzieś być. Gdzie jesteś? Salo.
Halo.
No suń ta się! Suń ta się! Suń ta...
Dałoby się jakieś zaklęcie pod tytułem masowe zniszczenie wszystkich dookoła.
Przydałoby się jakieś zaklęcie brzmiące nie widać. A, nie widać mnie, ale nie mogę go rzucić teraz. O co z tego, że nie będzie mnie widać, jak ja się obok nie prześlizgnę. Daj mi na chwilę ten poradnik. Zobaczę mapę. Chwila, dajcie mi sekundę.